Jeśli myślisz, że to ty kontrolujesz swoje życie, to mam dla ciebie złe wiadomości. Właśnie teraz, w tej samej sekundzie, setki mikroskopijnych szpiegów przemyka przez twoje naczynia krwionośne, dyktując ci, co czuć, kiedy spać, a nawet czy masz ochotę na czekoladę. Tych szpiegów nazywamy hormonami. I dziś razem przejdziemy przez fascynujący, czasami przerażający, ale zawsze pełen niespodzianek świat tych chemicznych dyktatorów naszego ciała. Witaj w kolejnym odcinku podcastu 10 minut z AI. Hormony to w istocie cząsteczki sygnałowe, naszych wewnętrznych WhatsAppów przesyłających wiadomości między różnymi częściami organizmu. Nazwa pochodzi z greki i oznacza rzucam się naprzód, co idealnie oddaje ich sposób działania. Są jak komandosi biochemii, którzy dostają rozkaz i natychmiast rzucają się do wykonania zadania. Te chemiczne nośniki informacji produkowane są głównie przez gruczoły dokrewne, wyspecjalizowane fabryki hormonów rozrzucone po całym naszym ciele. Przysadka mózgowa, tarczyca, nadnercza, trzustka, jajniki, jądra. Każdy z tych narządów ma swój specjalny zestaw hormonów do wytworzenia. To jak wielka korporacja, gdzie każdy dział odpowiada za produkcję czegoś innego. Najbardziej fascynujące jest to, że te substancje działają w mikroskopijnych ilościach. To jak dodanie jednej kropli perfum do basenu olimpijskiego i oczekiwanie, że cała woda będzie pachnieć, brzmi niemożliwie. A jednak hormony potrafią wywołać dramatyczne zmiany, działając w stężeniach tak małych, że trudno je sobie wyobrazić. Wyobraźcie sobie fabrykę, w której na taśmie montażowej powstają cząstki energii, nastroju i wzrostu. Sygnał do produkcji może przyjść z mózgu, zwłaszcza spod wzgórza regulującego rytmy dobowe i reakcje na stres, albo z samego środka ciała, skok poziomu glukozy, stresująca sytuacja czy zmiana temperatury. Gruczoł słyszy to wezwanie i zaczyna przetwarzać prekursory biochemiczne na ostateczny produkt. W przysadce powstają hormony tropowe, wysyłające rozkazy do tarczycy lub nadnerczy. W tarczycy enzymy łączą jod z aminokwasami, tworząc T3 i T4, główne regulatorki tempa pracy komórek. W nadnerczach enzymy steroidowe generują kortyzol i adrenalinę, gotowe wystartować w ułamku sekundy. W trzustce zaś komórki beta syntetyzują insulinę niczym klucz pasujący do zamka receptorów komórkowych, otwierający drzwi dla glukozy. Gonady wytwarzają hormony płciowe, które nadają nam konkretne cechy biologiczne i wpływają na zachowanie. Testosteron to nie tylko rozwój mięśni i wzrost owłosienia, ale także regulacja nastroju i motywacji. Bez niego facet czuje się ospały jak niedoładowany smartfon. U kobiet estrogen i progesteron sterują cyklem miesiączkowym, przygotowując macicę na przyjęcie zarodka, a także wpływają na gęstość kości i pracę mózgu. Gdy te hormony tańczą w harmonii, czujemy się stabilnie. Gdy któryś z nich zawodzi, pojawiają się huśtawki nastroju, problemy z płodnością i inne trudne do wytłumaczenia dolegliwości.
Wyobraźcie sobie, że nagle stajecie oko w oko z tygrysem szablozębnym. Choć dziś grozi wam raczej stres podczas prezentacji w pracy. Ale mechanizmy są te same. Nadnercza wyrzucają adrenalinę, wasze serce bije jak młot pneumatyczny, oddech przyspiesza, mięśnie stają się napięte jak struny. To reakcja walcz lub uciekaj, która kiedyś ratowała życie. Kortyzol natomiast działa długofalowo, mobilizuje rezerwy energetyczne, podnosi poziom glukozy, reguluje procesy zapalne. Kiedy poziom kortyzolu utrzymuje się podwyższony przewlekle, organizm rozpada się jak źle zarządzana korporacja. Osłabiona odporność, problemy z pamięcią, depresja, otyłość brzuszna, zaburzenia metaboliczne. Kortyzol często nazywany jest hormonem stresu, ale to określenie nie oddaje jego złożoności. Ten biochemiczny dyplomata odgrywa kluczową rolę w tylu procesach, że gdyby był politykiem, zostałby ministrem do spraw wszystkiego. Reguluje metabolizm, ciśnienie krwi, reakcje zapalne, a nawet nasz rytm dobowy. Problem powstaje, gdy jego poziom pozostaje chronicznie podwyższony. Wtedy ten pomocny hormon staje się naszym wrogiem. Może prowadzić do depresji, problemów z pamięcią, osłabienia odporności, a nawet do cukrzycy. Historia odkrycia insuliny to jedna z najpiękniejszych opowieści w medycynie. W 1921 roku Frederick Banting i jego zespół dokonali przełomu, który uratował miliony istnień. Przed tym odkryciem diagnoza cukrzycy była wyrokiem śmierci. Pacjenci wolno umierali z głodu w otoczeniu obfitości. Insulina okazała się być kluczem do życia, molekularnym przełącznikiem, który pozwala organizmowi wykorzystać energię z pożywienia. Gdy zjadacie kawałek ciasta, poziom cukru skacze do góry jak piłka odbijająca się od ściany. Trzustka błyskawicznie wydziela insulinę, a ta podłącza się do receptorów na powierzchni komórek, otwierając im drogę dla glukozy. Bez insuliny glukoza krąży bez celu, a komórki głodują, to scenariusz cukrzycy typu pierwszego. W typie drugim receptory ignorują insulinę jak niesfornego listonosza, więc trzustka produkuje jej coraz więcej, aż w końcu nie wyrabia i zaczyna szwankować. Bez insuliny organizm traci kontrolę nad zużyciem energii, a skutki mogą być dramatyczne. Uszkodzenia nerek, nerwów, wzroku, a w skrajnych przypadkach śmierć. Tarczyca to termostat naszego organizmu. Gdy produkuje za mało hormonów, niedoczynność, wszystko spowalnia: metabolizm, tętno, myślenie. Pacjenci czują się jak niedoładowane telefony, które ledwo funkcjonują. Z kolei nadczynność to przeciwność. Wszystko przyspiesza do niebezpiecznego tempa, jakby ktoś nacisnął przycisk fast forward w organizmie. Serce bije jak szalone, dłonie drżą, a pacjent chudnie mimo jedzenia ogromnych ilości pożywienia.
Zespół Cushinga to stan, w którym organizm produkuje za dużo kortyzolu albo otrzymuje go zbyt dużo w postaci leków. Efekty są charakterystyczne i tragiczne. Okrągła, księżycowata twarz, gromadzenie tłuszczu w okolicy barków tworzące tzw. kark bizona, czerwone rozstępy na skórze. To jak gdyby organizm został zaatakowany przez własny system obrony. Pacjenci często cierpią na depresję, cukrzycę i osteoporozę. Kortyzol w nadmiarze niszczy praktycznie wszystko, co normalnie chroni. A teraz suchar. Dlaczego adrenalina i kortyzol nie trzymają kontaktu na Facebooku? Bo stres zawsze psuje im relacje. Jeśli podoba Ci się ten materiał, zasubskrybuj kanał, zostaw lajka i napisz komentarz. To naprawdę pomoże rozwijać ten projekt. Na tym kanale eksperymentuję z różnymi narzędziami AI, aby tworzyć coraz ciekawsze treści. Chciałbyś o czymś posłuchać? Zostaw komentarz. Obiecuję zrobić odcinek, jeśli proponowany temat mnie zaciekawi. Historia odkrywania hormonów pełna jest anegdot, które brzmią jak scenariusz do filmu science fiction. W 1848 roku Arnold Berthold przeprowadził pierwszy prawdziwie naukowy eksperyment hormonalny na kogutach. Usuwał im jądra, a potem obserwował, jak przestawały zachowywać się jak typowe samce. Przestawały skakać na kury, ich grzebienie blakły, a zachowanie stawało się bardziej podobne do kurzego. Kiedy transplantował jądra w inne miejsce, kogut znów stawał się sobą. Berthold jako pierwszy opisał działanie hormonów, choć tego słowa jeszcze nie było. Sama nazwa hormon pojawiła się dopiero w 1905 roku, kiedy brytyjski fizjolog Ernest Starling użył tego określenia podczas wykładu. Wcześniej naukowcy mówili o wewnętrznych sekrecjach albo aktywnych zasadach, brzmiało to tajemniczo, ale nie bardzo precyzyjnie. Jeden z najbardziej fascynujących hormonów to oksytocyna, zwana hormonem miłości. Wydziela się podczas seksu, przytulania, porodu, a nawet gdy patrzymy na urocze zdjęcia zwierząt. Badania wykazały, że podanie oksytocyny w sprayu zwiększa zaufanie między ludźmi. W 2005 roku eksperyment dowiódł, że ludzie po jej podaniu częściej pożyczali pieniądze obcym osobom. Ale jak to z hormonami bywa, oksytocyna ma też ciemną stronę. Może wzmagać agresję wobec osób spoza naszej grupy. A Napoleon Cybulski, polski fizjolog z Uniwersytetu Jagiellońskiego, był współodkrywcą adrenaliny już w 1895 roku. Jego badania nad nadnerczem położyły podwaliny pod zrozumienie mechanizmów stresowych. To dowód, że polska nauka zawsze była na światowym poziomie, nawet gdy mało kto o tym wiedział.
Dzisiaj endokrynologia to jedna z najbardziej dynamicznie rozwijających się dziedzin medycyny. Odkrywamy wciąż nowe hormony. Kto wie, może jutro znajdziemy hormon odpowiedzialny za miłość do pizzy o 3:00 w nocy albo za zdolność do znajdowania kluczy w torebce. Technologia pozwala nam już teraz na precyzyjne monitorowanie poziomów hormonów w czasie rzeczywistym. Powstają urządzenia do ciągłego pomiaru glukozy, które komunikują się z pompami insulinowymi, tworząc sztuczną trzustkę. To jak science fiction staje się rzeczywistością na naszych oczach. Ale może najważniejsze odkrycie to świadomość, że hormony nie są naszymi wrogami ani panami. To po prostu bardzo stare ewolucyjne narzędzia, które pomagają nam przetrwać w zmieniającym się świecie. Zrozumienie ich działania daje nam władzę. Nie możemy ich kontrolować bezpośrednio, ale możemy tworzyć warunki, w których działają optymalnie. Więc następnym razem, gdy poczujesz nagły przypływ energii po kawie, albo zamkną ci się oczy o 20, pomyśl o tej niewidzialnej orkiestrze hormonów grającej w twoim ciele. To symfonia trwająca przez całe życie. Czasami harmonijnie, czasami fałszywie, ale zawsze fascynująco. I pamiętaj, choć hormony mogą wpływać na to, jak się czujesz, ostateczną decyzję o tym, co zrobisz, podejmujesz jednak ty. Przynajmniej tak nam się wydaje.